Idź za nim. Idź, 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 idź. Jak ich dwóch zostanie, to będziesz musiał ich zajechać. Nie, nie, nie podchodź tak blisko. Rób wykończenie.
Ale to za długo trwa, to za długo trwa.
Ej, no kurwa.
Ej, no ja myślałem, że to szybsze jest, że go dziabnę i tamtego zastrzelę.
Nie, to mogłeś <laughs> dwa razy w sumie z kolby mogłeś, ale...
No, ale ja myślałem, że to szybciej zejdzie.
A Maci byka.
Ale mi serce tak odbije.
Ale jak ich zaszedł, chłopie.
O. Kurde, tak też w sumie mogłeś tak spróbować, żeby się tak ułożyli, nie? Pod linię strzału.
No, ale ja myślałem, że to kurde szybciej, że tak go dziabnę i zacznę strzelać do tamtego drugiego, nie?
Od lewej czy prawej. <laughs>
Ale żeś go kurwa dziabnął.
Nie.
Nie, ale wiesz co, też można było poczekać, aż może, wiesz, będą polatani albo się wybiją, zostawią we dwóch i na szybkości.